No dzień dobry. Ja jestem profesor Czerwony i troszeczkę mnie było. Całe 4 miesiące, ale jestem i mam się dobrze i witam was na trzecim wykładzie z Genshinologii. Serii nie było tak dawno, że pewnie część z was nawet nie wie, czym jest Genshinologia i co to w ogóle za seria. Więc pokrótce jest to seria poradników do tematów bardziej lub mniej zaawansowanych. Na warsztacie mieliśmy już rotację oraz Energy Recharge, a dziś weźmiemy się za budowanie drużyn, bo budowanie drużyn wielu graczom sprawia naprawdę dużo problemów i często jak robię przeglądy u moich widzów, to słyszę: ej Red, jakie mam zagrać drużyny, bo ja ich nie umiem budować. Więc o tym dzisiaj, rozsiądźcie się wygodnie, zapraszam na materiał, zaczynamy. Zaczniemy sobie klasycznie od teorii i od podstaw. Drużyna w Genshinie może składać się maksymalnie z 4 postaci. Eventowo 5, ale tych triali na story questach nie liczę. Ale w jednym momencie możemy używać tylko jednej. To bardzo ważne i niby oczywiste, a jednak gracze o tym zapominają. Co mam na myśli? Budując swoją drużynę, musimy ją kształtować w taki sposób, żeby żadna z postaci nie marnowała się. Może wy albo ktoś z waszego grona znajomych robi taki pattern, że daje do teamu Childa i na przykład Diluca, bo chce na przykład wapować i w głowie ma myśl, że Childe będzie nakładał wodę, a Diluc będzie to wapował. Taki abstrakcyjny przykład, ale czasem zdarzają się takie sytuacje, że do teamu pikowane są dwie totalnie niewspółgrające ze sobą postacie. Dlaczego Childe i Diluc nie będą dobrym duo? Z faktu, że kiedy mamy wybraną jedną postać, druga nie robi zupełnie nic. Takich sytuacji zdecydowanie musimy unikać. Ale może po kolei, żeby się w tym wszystkim nie pogubić. Gracze sami sobie podzielili postaci na klasy. Jedni uważają taki bardzo podstawowy podział, czyli main DPS, sub DPS, buffer, support i na tym się kończy. Inni zaś uznają dużo więcej klas. Burst DPS, enabler, driver, shielder, healer i wiele więcej. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ogromna część graczy bardzo źle rozumie te role. Co mam na myśli? Niektórzy mogą wam powiedzieć na przykład, że Raiden Shogun jest main DPS-em, albo że Zhongli jest shielderem, bo jeszcze lepiej, że Yelan jest sub DPS-em. I to jest gigantyczny błąd. Dlaczego? Bo Raiden nie jest main DPS-em. Raiden może pełnić rolę main DPS-a. Tak samo Zhongli. To nie jest tak, że on ma klasę shielder i jedyne co może robić, to shieldować. Nie, on może pełnić rolę shieldera, może też pełnić rolę na przykład sub DPS-a, może też pełnić rolę main DPS-a. Nie ma w tym najmniejszego problemu. Dlaczego wam to mówię? Bo już nieraz słyszałem argumenty, że na przykład Yelan nie może być traktowana jako main DPS, bo ona jest sub DPS-em. Że na przykład Nahida nie jest DPS-em. Nie ma czegoś takiego jak przypisana klasa do postaci. Po pierwsze to jest umowne, a po drugie postacie mogą pełnić różne role. Zapamiętajcie to sobie. Raiden nie jest main DPS-em, Raiden może pełnić rolę main DPS-a. Tak samo może pełnić rolę supporta, może pełnić rolę nakładania elektro, jaką chcecie. Skoro już znacie umowne klasy, specjalnie podkreślam umowne, bo to wszystko zależy od waszej interpretacji, możemy przejść dalej. Czyli typy drużyn. I tutaj tak samo nie ma sztywnego szablonu, ile typów drużyn jest. Wszystko zależy od tego, jak wy sobie to dzielicie. Ja wyróżniam tylko trzy typy drużyn, jest to mój prywatny, osobisty podział, więc jeżeli wy macie ich więcej albo uważacie, że mój podział jest zły, no to nie ma problemu, bo każdy gracz może sobie to interpretować inaczej. Jak wygląda mój podział? To Hypercarry, Quick Swap oraz hybrydowa tych dwóch poprzednich. Hypercarry to po prostu drużyna, która skupia się na buffowaniu jednej konkretnej postaci, na przykład Itto, Xiao, Scaramoucha czy Euli. W tych drużynach tak naprawdę wszystko bije jedna konkretna postać, a reszta drużyny ma za zadanie zbuffować tą pierwszą, żeby biła jak najwięcej. Dodatkowo w Hypercarry drużynie tego main DPS-a widzimy praktycznie cały czas na ekranie, a resztę postaci chcemy widzieć jak najmniej. Czym dłużej Hypercarry DPS stoi na ekranie, tym lepiej dla nas. Quick Swap za to to przeciwieństwo tej drużyny. W tym party nie ma jednego main DPS-a, tylko może być ich dwóch, a nawet trzech. A nasz gameplay skupia się na ciągłym zamienianiu postaci i stąd ta nazwa Quick Swap. Jest to totalne przeciwieństwo Hypercarry, bo tam chcemy widzieć jedną postać ciągle, a w Quick Swapie właśnie chcemy widzieć jedną postać jak najmniej. Klikamy jedną, następna, następna, następna i cała drużyna bije damage. Takie drużyny nie są zbyt popularne i najczęściej są to monodrużyny, na przykład monocryo, monopyro lub coś podobnego. Ostatni typ drużyny chyba najpopularniejszy i najczęściej wybierany przez graczy, czyli taka hybryda. Nie jest to hypercarry, gdzie jedna postać bije najwięcej, ale nie jest to też quick swap, gdzie ciągle zamieniamy postacie. Jest tu jedna postać, która jest takim w cudzysłowie main DPS-em, ale reszta po prostu tą postać uzupełnia nie przez buffowanie, tylko po prostu przez dawanie czegoś od siebie off-field. Spokojnie, zaraz wam to lepiej wytłumaczę. Najłatwiej będzie to pokazać na przykładzie Raidenki, bo mamy dwie drużyny. Hypercarry Raiden z Sarą, Kazuhą i Bennettem oraz klasyczny National, którego doskonale znacie. W tej pierwszej drużynie trzy postacie skupiają się na buffowaniu Raidenki. Sara klika buffa, Bennett klika buffa i Kazuha buffuje Raidenkę oraz debuffuje przeciwników. Wszystko w tej drużynie dąży do zbuffowania Raidenki w jak największym stopniu. Nie ma tu reakcji oczywiście, bo Raidenka podczas bicia nie wykonuje żadnych reakcji, po prostu surowy damage chcemy podbić jak najwięcej. I to książkowy przykład hypercarry drużyny. I czym taka drużyna różni się od Nationalu Raiden? W teamie Raiden, Xingqiu, Xiangling, Bennett tak naprawdę tylko Bennett buffuje Raidenkę. Xingqiu ma swój damage, a Xiangling ma swój. No ale jednak Raidenka w cudzysłowie jest tym main DPS-em. Klikamy ulta Xingqiu, Bennetta, Xiangling, odpalamy Raidenkę i przez kilka sekund bijemy Raidenką tylko po to, żeby zresetować rotację. Więc na pewno tej drużyny nie możemy nazwać hypercarry. Nie możemy też nazwać quickswapem, no bo jednak już klikniemy tą Raidenkę, to Raiden jest właśnie tym takim main DPS-em, driverem. Więc jest to coś pomiędzy. Jak w takim razie wygląda gameplay quickswapu? Najłatwiej będzie to pokazać na drużynie Monocryo. Teraz na ekranie możecie zobaczyć, że kiedy gram tą drużyną, ciągle zamieniam postacie. Wykonuję tylko jeden charge attack Ganyu, E Kazuhy, E innych postaci, ciągle po prostu żongluje skillami i tak naprawdę żadna postać nie jest najdłużej na ekranie. Ktoś mógłby pokusić się o stwierdzenie, że to Ganyu jest tutaj main DPS-em i tak, no, jeżeli ktoś tak to odbiera, to nie będę się z tym kłócił. Dla mnie tutaj każdy jest DPS-em i każdy bije damage, więc powiem już to dwa razy, powiem trzeci, że każdy ma swoją segregację i każdy może sobie nazywać drużynę, jak tylko mu się chce. Ja prezentuję wam tu mój podział, którego używam, bo jest dla mnie zwyczajnie najwygodniejszy. No dobrze, skoro teorię mamy za sobą, możemy przejść do praktyki. Czyli jak zbudować drużynę na swoim koncie. Kryteriów i zasad budowy drużyny jest naprawdę bardzo dużo i ciężko byłoby to wszystko upchać w tym materiale. Dlatego pokażę wam takie najbardziej podstawowe. Pierwsza taka najważniejsza zasada, o której musisz zapamiętać, więc skup się teraz. W twojej drużynie podczas walki żadna z postaci nie może być bez zadania. Zobacz, Nasiona Raidenka jest genialną drużyną, dlatego że nikt w drużynie się nie nudzi. Kiedy walczymy, Raidenka ma swojego ulta, Xingqiu cały czas nakłada wodę, Xiangling to wszystko buffuje, Bennett ogólnie jest bufferem drużyny. Żadna z tych postaci na żadnym etapie nie jest bez zadania. Nawet będąc off-field, Xingqiu i Xiangling robią damage, a Bennett, będąc off-field, nas buffuje. I do tego musisz dążyć, budując swoją drużynę. Żadna postać na żadnym etapie nie może być bez zadania. Może jeszcze dwa przykłady, żeby wam się to zwyczajnie w głowie utrwaliło. Uwielbiana przez was Hu Tao w Wapie. Hu Tao, Yelan, Xingqiu, Zhongli. Kiedy klikniemy tarczę Zonga, klikniemy ulta Yelan oraz Xingxia i bijemy Hu Tao, żadna z tych postaci się nie nudzi. Zhongli jest od dania tarczy, jest. Xingqiu oraz Yelan nakładają wodę i zadają damage cały czas. Hu Tao w tym czasie bije. Jak widzicie, żadna z tych postaci się nie nudzi. Następną drużyną Hyperbloom Alhaitham. Tutaj Nahida markuje przeciwników, nakłada dendro, buffuje, spełnia swoje zadanie. Xingqiu nakłada nam wodę, żeby wywoływać reakcję Bloom, a Kuki powoduje Hyperbloomy i dopełnia cały damage. Alhaitham w tym czasie jest driverem i nakłada więcej dendro, sam w sobie robi damage. Tutaj tak samo, na żadnym etapie żadna postać się zwyczajnie nie nudzi. Teraz wracamy do przykładu z samego początku odcinka, czyli Childe oraz Diluc. Dlaczego te postacie nigdy nie będą dobre razem? Kiedy walczymy Childem, powiedzcie mi, czym zajmuje się Diluc? On się nudzi, on się marnuje. Dlaczego nigdy tych postaci nie zagramy zwyczajnie razem? Teraz możecie popatrzeć na swoje drużyny, które gracie na Abyssie i zadajcie sobie pytanie, czy kiedy gracie tymi postaciami, któraś z nich nudzi się podczas tego, jak gracie. Jeśli tak i któraś z postaci podczas waszego gameplayu, na przykład na Abyssie, nic nie robi, to wiecie, gdzie jest błąd. Kolejną bardzo ważną zasadą, też oczywistą, ale jednak musimy o niej pamiętać, jest fakt, że postacie muszą się nawzajem uzupełniać i muszą do siebie pasować. Dla przykładu, żeby zaaktywować ulta Yelan lub Xingxia, musimy wykonywać normal ataki. Ataki na przykład Neuvillette używa charge ataku, więc jeżeli damy do drużyny Neuvilletta i Yelan albo Xingxia, no to te postacie zwyczajnie nie będą się nawzajem uzupełniać. Klikniemy ulta Yelanki, zaczniemy strzelać charge atakiem Neuvilletta i co? No i Yelan nic nie robi, bo nie jesteśmy w stanie zaaktywować jej ulta. Kolejnym przykładem takiego braku kooperacji jest na przykład Yelan oraz Bennett. Jak wiecie, Yelanka skaluje się z HP-kami, a Bennett buffuje atak, więc no Te postacie zwyczajnie ze sobą nie działają, bo buff ataku dla Jelanki no nic nie daje. Kolejnym bardzo ciekawym przypadkiem jest na przykład Nilou. Ma taką pasywkę, że jeżeli mamy wszystkie postacie w party, Dendro lub Hydro, aktywuje się jej specjalna pasywka, która powoduje, że bloomy biją dużo, dużo więcej. A jeżeli my wpadniemy na genialny pomysł i dorzucimy do tej drużyny na przykład Kuki, żeby grać też Hyperbloomy, no to pasywka Nilou się nie odpali, no i postać zwyczajnie nie działa. Coś bardzo podobnego ma nowa postać, czyli Chevreuse, która żeby wykorzystać swój pełen kit, musi mieć w party same postacie Pyro oraz Elektro. Takich korelacji i niezgodności między postaciami jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. To już wy musicie znać kit postaci i wiedzieć, jakie postacie będą do niej pasować, a jakie nie. Przedostatnią taką podstawową zasadą przy budowaniu drużyn będzie system buffów, no i debuffów. By dobrze budować nasze drużyny, musimy wiedzieć, czym jest snapshot, jakie postacie się buffują, jakie nie, jakie statystyki wpływają na siebie i tym podobne. Na przykład, nie wiem, buff Furiny nie buffuje Hyperbloomów oraz Bloomów, więc Bloom Nilou z Furiną to tak średnio pasuje do siebie. Ale propos tego, jak buffować nasze postacie, czym jest snapshot i wiele więcej, powiedziałem w pierwszym wykładzie na temat rotacji, więc tam odsyłam, tutaj będę się powtarzał. A ostatnim elementem przy naszej budowie drużyny jest oczywiście system reakcji. Reakcje to tak naprawdę podstawa Genshina i raczej powinniśmy z nich korzystać. Nie zawsze, oczywiście jest wiele drużyn, które po prostu z reakcji nie korzystają. Najczęściej są to drużyny hypercarry, no ale jednak budując naszą drużynę musimy o nich pamiętać. Czym by była Hu Tao, gdyby nie wapowała? Czym by była Kuki, gdyby nie hyperbloomowała? No i czym by była Ayaka bez Freeza? Budując drużyny, musicie o tym pamiętać. I żeby wam to zaprezentować w praktyce, pokażę wam to na przykładzie konta mojej moderatorki. Ma ona najwięcej postaci i pokażę wam, jak w jej sytuacji powinno wyglądać budowanie drużyn. No dobrze, jesteśmy już na koncie i jak sami widzicie, nie jest to jakieś ogromne konto, raczej młode. No i postaci też nie ma za dużo. Żeby nie było tak łatwo, załóżmy, że Neuvilletta tu zwyczajnie nie ma. Po prostu wyobraźmy sobie na chwilę, że nie ma go na tym koncie. No i jak na tym koncie zbudować sensowne drużyny? Po kolei. Patrzymy sobie na postacie i myślimy, co możemy skleić. Oczywiście team z Nilou. Do Nilou musimy dorzucić jakąś postać Dendro. Jak pamiętamy zasadę, że ona w teamie musi mieć tylko postacie Dendro oraz Hydro. Oczywiście Nahida to świetna postać. No i musimy mieć więcej aplikacji elementu, żeby wywoływać reakcję Bloom. Do tego świetnie nada się Xingqiu i coś, co zagwarantuje nam przeżywalność. No co, możemy dać Barbarę, możemy dać Yao Yao, możemy też dać Kirarę, jeżeli ma dobrą tarczę i jesteśmy pewni, że leczenie nie będzie nam potrzebne, albo leczenie samego Xingqiu, takie delikatne, nam wystarczy. No dobrze, załóżmy, że zagramy z Barbarą. Są tu trzy postacie wodne, jedna Dendro, Nahida sobie da radę bez problemu, gdy będzie driverem. No i druga drużyna, no klasycznie, National Ray, no i nie mamy Xingqiu. I co w takiej sytuacji? Jest Yelan. Yelan może Xingqiu bez problemu zastąpić i wrzucamy Xiangling oraz Bennetta.
Proszę bardzo, dwie grywalne drużyny. No ale zbudujmy coś jeszcze. Załóżmy, że nie wiem, nie mamy Raidenki. Co teraz? Zastanówmy się. Jest Furina. Do Furiny musimy mieć lekarza, który leczy całe party, żeby to w ogóle zadziałało. Z tego co widzę, jest tu tylko Charlotka. Nie widzę tu Jean, niestety nie poleciała i nie widzę tu też Baizhu. Do tego przydałoby się ten damage jakoś jeszcze podbić, ogólnie coś, co by pasowało. Na pewno świetną postacią będzie Kazuha. Faktu, że Furiny nie da się zbuffować, bo nie ma żadnego buffera, który buffuje HP maksymalne, za to możemy zeswirlować, używając Anemo, ściągnąć resisty przeciwników oraz zbuffując damage elementarny Kazuchą. Mamy już trzy postacie i ta drużyna zadziała, ale przydałby się jakiś jeszcze driver. Do tego idealnie nada się Yelanka i mamy Kafuczo Yelan. Załóżmy, że byłby też ten tu Neuvillette, no to Neuvillette też świetnie zadziała. Co jeszcze można byłoby tu wrzucić? Od biedy nawet Eula by zadziałała. Jasne, tutaj buff Euli nie byłby tak duży, ale szukamy tu coś obojętnie co, żeby tylko zadziałało. Jak nie Eula, to Rosaria. Jak nie Rosaria, to Kaeya. No i w takim formacie na pewno byśmy ukończyli tego Abyssa. No i kolejne drużyny. No to może teraz coś zamiast nie załóżmy, że nie ma Nilou, ani Nahidy. Co w takiej sytuacji? Zastanówmy się. Oczywiście moglibyśmy znów zagrać Nationala, ale może coś innego zbudujmy. Raidenka i Yelanka to bardzo dobre duo. Klikamy ulta Yelanki, która buffuje nam Raidenkę i gdyby tego wszystkiego było mało, to jeszcze mamy reakcję Electrocharge. Double Hydro to również świetne duo z faktu, że i Xingqiu i Yelan mają bardzo podobną mechanikę działania i podobne wymogi. Więc w tej sytuacji to trochę jakbyśmy mieli dwie Yelanki albo dwóch Xingqiu, jak zwał, tak zwał. No po prostu świetne duo. No i brakuje nam ostatniej postaci, fajnie jakby to była postać, która nie dałaby nam tak łatwo umrzeć. Zhongli zadziałaby świetnie, Jean, która zadziałaby jeszcze lepiej, bo moglibyśmy łatwo zeswirlować i Elektro, i Hydro. No ale niestety Jean tu nie ma. No to co w takiej sytuacji? Możemy bez problemu rzucić Bennetta, który zbuffuje nam Raidenkę i mamy genialną drużynę. Może nie jest ona tak mocna jak oczywiście National, ale bez problemu zadziała, zaufajcie mi. No ale załóżmy, że Yelanki nie ma, a nie możemy zagrać Nationala, bo nie. W takiej sytuacji możemy wykorzystać Nahidę, którą możemy robić dzięki temu Hyperbloomy. Nie ma tutaj przeżywalności, więc wystarczy dorzucić coś, co zagwarantuje nam przeżywalność. Na przykład Yao Yao. A jeśli nie Yao Yao, to może być na przykład Kuki. A jeśli nie Kuki, to Barbara. A jak nie Barbara, to Zhongli, który też świetnie by tu pasował, albo nawet Kirara. No, sami zobaczcie, że opcji jest naprawdę dużo. I nawet kiedy wydaje nam się, że mamy postaci mało, to drużyn możemy skleić bardzo wiele. Wiadomo, niektóre drużyny nie będą tak samo grywalne jak inne, no ale po to w końcu po te postacie wishujemy. Sami widzicie, budowanie postaci w Genshin Impact wcale nie jest takie trudne. Wystarczy tylko znać skille postaci, dobrze je ze sobą łączyć i robić tak, żeby po prostu postacie nawzajem sobie nie przeszkadzały. Najważniejsze jest to, by każda postać w drużynie miała jakieś zadanie i żadna się nie nudziła. Dodatkowo pamiętajcie o reakcjach, o wzajemnym uzupełnianiu To brzmi jak jakaś cringe'owa mowa motywacyjna. No nic, mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić wam, jak budować drużyny i jeżeli ten materiał ci pomógł, koniecznie napisz o tym w komentarzu. Będę wiedział, że genshinologia i poradniki mają jeszcze jakiś sens. Jeśli miałbyś jakieś pytania, o czym zapomniałem, coś pominąłem, to wpadnij na codzienne streamki w godzinach popołudniowych na Twitchu. Zalecam do samego budowania drużyny, a później możesz wpaść na streamka i zapytać się: ej Red, czy ta drużyna ma sens, czy jest dobra. Z przyjemnością odpowiem. Ja się będę już z wami żegnał, pozdrawiam i